Czy jeżeli stracisz prawo jazdy kategorii B, to czy nadal możesz się poruszać przy innej kategorii? A? Czy jeżeli policja zabierze ci słusznie lub niesłusznie prawo jazdy za przekroczenie w terenie zabudowanym na trzy miesiące, to jest to zgodne z prawem? A? No właśnie. Cześć wszystkim, środa i tak jak powiedziałem, fajny cykl, czyli porozmawiajmy o prawie. Dziś temat, który jest tematem nieunormowanym, przynajmniej dla Was w głowach i na wielu, wielu mediach motoryzacyjnych, a powinien być, powinien być unormowany. Czyli to, jak dzikim krajem bardzo często jesteśmy, wprowadzając ustawy, które są nieprzemyślane i krzywdzące dla obywateli, a że zajmujemy się samochodami, to porozmawiamy dzisiaj o temacie zabierania kategorii prawa jazdy oraz kontrowersyjnym już od dawien dawna przepisie o zabieraniu prawa jazdy na trzy miesiące za przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W obu przypadkach zapadły wyroki Trybunału Konstytucyjnego miażdżące dla tych ustaw. Ale zacznijmy od tego łatwiejszego tematu, jakim będzie mm, najnowszy wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dnia czwartego lipca bieżącego roku, który już nie był tak hucznie przez media skandowany, a mianowicie o tym, że przede wszystkim mamy przepis, który mówi o tym, że jeżeli przekroczymy ilość punktów, to zabiera nam się prawo jazdy. Jeżeli będziemy, nie wiem, złapani po pijaku lub spowodujemy zagrożenie w ruchu lądowym, zabiera nam się prawo jazdy. Co krzywdzącego było w tym przepisie? No, zgoła każdy powiedziałby, że nic, że tak się należy, że tak trzeba. No dobrze, to przeczytajmy może wyrok Trybunału Konstytucyjnego, w który możecie znaleźć też na stronach rządowych, ale po prostu wezmę orzeczenie. Artykuł dwunasty, punkt drugi, punkt trzeci w związku z artykułem dwunastym, punkt drugi. W zakresie, w jakim pozbawia osoby posiadające uprawnienia do kierowania pojazdami mechanicznymi określonych kategorii praw jazdy prawa do uzyskania dokumentu potwierdzającego posiadanie tego rodzaju uprawnień odnośnie do pojazdów mechanicznych, co do których nie orzeczono wobec nich środka karnego w postaci zakazu ich prowadzenia, jest niezgodny z artykułem drugim oraz artykułem czterdziestym piątym Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Do czego dążę? Konstytucja to jest taki bardzo fajny dokument, który jest podstawą do tworzenia ustaw. One muszą być zgodne z ustawą zasadniczą, czyli konstytucją. Często w ostatnich latach nie było to przestrzegane, ale trudno. Artykuł brzmi z konstytucji. Każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd. Ta ustawa o zabieraniu tego prawa jazdy, całego blankietu i wszystkich kategorii właśnie to łamała. I teraz artykuł drugi Konstytucji z tłumaczeniem przez Rzecznika Praw Obywatelskich, bo to jest zasada demokratycznego państwa prawnego. Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. I teraz, co to znaczy? To podstawowa zasada demokratyczna państwa prawnego, oznacza ona, że państwo ma być rządzone prawem, prawo stoi ponad państwem, przedstawicielem władzy, ma być wytyczną działań dla władzy i dla społeczeństwa. I teraz, jeżeli mówimy o artykułach, które zostały zaskarżone, to był artykuł dwunasty, ustęp drugi i trzeci. Prawo jazdy nie może być wydane osobie. B, znaczy drugi, w stosunku do której został orzeczony prawomocnym wyrokiem sądu zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych i w okresie i za okres obowiązywania zakazu. I następny punkt, w stosunku do której wydano decyzję o zatrzymaniu prawa jazdy w okresie i zakresie obowiązywania. I teraz w pełni tutaj opinia prawnika, w pełni zgadzam się z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, popieram w cywilizowanym świecie, jeśli kierowca zawodowy popełnił tego typu naganny czyn prywatnie, to zabieranie jest mu prawo jazdy do celów prywatnych, a nie zarobkowych. I odwrotnie. Czyli dla mnie najbardziej kuriozalna sprawa jest taka, że jeżeli jakimś kombajnem, prywatnym autem przekroczyłeś daną ilość punktów, autem osobowym, prywatnie, zdarzyło ci się po prostu niefortunne, niefortunny zbieg okoliczności, to nie możesz być ukarany zgodnie z konstytucją, czyli zgodnie z prawami, na wszystkich kategoriach. Czyli jeżeli jesteś kierowcą ciężarówki i masz prawo jazdy C plus E i tak dalej, to zabierając ci prawo jazdy B, nie można zabrać ci wszystkich kategorii. I dla niektórych to było burzenie, że a, łobuz i tak dalej, bo jak po alkoholu prowadził i tak dalej. No tu macie rację, to jest kwestia moralna, natomiast prawo jest prawem. Ale w przypadku, kiedy już mówimy o lżejszych czynach, czyli po prostu nagromadziło nam się punktów, a ostatnio jeszcze było zamieszanie prawne, które wycofuje się teraz, że punkty się dostaje i kasuje się po dwóch latach, to to jeżeli ktoś jeździł na prawo jazdy B prywatnie, a na C plus E zarabiał, no to nie można, zabierając mu prawo jazdy B, zabrać mu kategorii innych. Natomiast jeżeli chodzi o logikę, no to jeżeli zabierają ci prawo jazdy B, to możesz jeździć na prawo jazdy A, jeżeli zabierają ci prawo jazdy A, możesz jeździć na prawo jazdy B. I nic innego tutaj nie mamy. I mi nie oceniać moralności tego. Prawda jest taka, że ta ustawa łamała i wiele osób yy, łamała konstytucję i wiele osób było w tej sprawie pokrzywdzonych. I to nie jest tak kontrowersyjne, by się wydawało, jak wyrok Trybunału Konstytucyjnego z trzynastego grudnia dwudziestego drugiego roku, który jakże znowu podzielił nasze społeczeństwo, że bandytów drogowych należy karać zabieraniem prawa jazdy na trzy miesiące. I ja się w tym zgadzam. Ja się w tym zgadzam. Tylko już w niedzielę wychodzi odcinek, który zaczyna w ogóle tą serię, albo wyszedł już ten odcinek, bo ja nie wiem, kiedy to będzie wyemitowane, jakby by the way. Bo może być tak, że to już jest po odcinku, w którym mówię, jak bardzo można zmanipulować pomiar prędkości, jak bardzo niedokładne są te urządzenia i jak duży problem bardzo często jest z poprawnością wykonania chociażby pomiaru prędkości wideorejestratorem. I o tym wszystkim odcinek. Bo wyobraźcie sobie, że jedziecie dziewięćdziesiąt albo jedziecie sto dziesięć kilometrów na godzinę na, dro- na, na, na godzinę na drodze, gdzie można jechać sto. I nagle zatrzymuje was nieoznakowany radiowóz i mówi się wam, że jechaliście sto siedemdziesiąt. Co wy macie zrobić? I okazuje się, że w Polsce w sprawach wideorejestratorów bardzo duży procent spraw, które jednak ktoś się nie zgodził, bo wiedział, ile jechał, i trafia do sądu, jest powoływany biegły i się okazuje, że źle był pomiar wy- wykonany. Jakby to jest Meksyk. Ja nie mówię o tym, żeby bezkarnie ludzie jeździli, łamali przepisy, tylko chodzi mi o to, żeby uczciwie to wszystko było załatwiane. Bo w policji pracują ludzie. Normalni ludzie w każdej instytucji pracują. I ci ludzie też są różni. I różnie może się to odbywać. No i ten wyrok, który zapadł trzynastego grudnia dwudziestego drugiego roku, jest nieczytelny dla wielu pismaków, gazet i wszystkich innych, choć jest jasny. Wiele godzin zajęło mi przebrnięcie przez e, wszystkie ustawy, dzienniki ustaw, aktualne, obecne zmiany, interpretacje i tak dalej. Co możemy przeczytać w orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego? Zupełny dla was bełkot, ale zacytuję. Artykuł siódmy, ustęp pierwszy, punkt drugi. Ustawy z dnia dwudziestego marca piętnastego roku o zmianie ustawy Kodeksu Karnego oraz niektórych innych ustaw, Dziennik Ustaw, pozycja pięć cztery jeden Z M Z M, zrozumiały w ten sposób, że podstawę wydania decyzji, o której mowa w artykule sto dwa ustęp pierwszy, punkt czwarty i piąty ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku o kierujących pojazdami, stanowi wyłącznie informację organu kontroli ruchu drogowego o ujawnieniu popełnienia czynu opisanego w artykule sto trzydzieści pięć jeden punkt drugi ustawy z dnia dwudziestego czerwca dziewięćdziesiątego siódmego Prawo o ruchu drogowym, ust-, ustawa z dnia dwudziestego drugiego roku, pozycja dziewięćset osiemdziesiąt osiem, jest niezgodny z artykułem drugim Konstytucji Rzeczpospolitej. Uff. No generalnie chodzi o to, że nie samo zabieranie prawa jazdy jest niezgodne z konstytucją na trzy miesiące. Nie, nie, nie. Może przeczytam wam najprostszą, najprostsze tłumaczenie Rzecznika Praw Obywatelskich oraz potem wielu kancelarii prawnych, żebyście mieli świadomość. Trybunał Konstytucyjny przychylił się do stanowiska wnioskodawcy co do niezgodności badanych przepisów z artykułu drugiego Konstytucji Rzeczypospolitej w powstałym zakresie postępowania umorzono. Uzasadniając swoje stanowisko, Trybunał Konstytucyjny wskazał, wskazał, iż starosta prowadzący postępowanie na podstawie artykułu sto dwa, bo starosta postępowanie prowadzi na podstawie swojej ustawy, policja działa na podstawie swojej ustawy, więc zabieranie prawa jazdy za przekroczenie prędkości na okres trzech miesięcy było kombosem, dlatego że policjant wykonywał e, też karę administracyjną. Zabranie prawa jazdy to była kara administracyjna wynikająca z ustawy sto dwa, a już sama e, ustawa o ruchu drogowym to jest osobny przepis na temat przekroczenia prędkości o pięćdziesiąt, który mówi e, o mandacie i tak dalej i przekazaniu tego prawa. Czyli mamy karę administracyjną i kodeksu wykroczeń ruchu drogowego.
Mam nadzieję, że zrozumieliście. Nie dokonuje samodzielnie żadnych ustaleń faktycznych. Jest związany informacją otrzymaną od organu kontroli ruchu drogowego oraz pozbawiony możliwości zdania. Czy to na wniosek, czy z urzędu okoliczności w tej informacji podane. Kierowca jest pozbawiony jakiejkolwiek szansy na obronę swoich racji, skutecznego zakwestionowania informacji, a decyzja administracyjna jest wydawana automatycznie z przepisu artykułu dwa Konstytucji Rzeczypospolitej wynika między innymi standard sprawiedliwości i rzetelnej procedury, która musi zapewnić wyjaśnienie okoliczności istotnych dla rozstrzygnięcia sprawy. Strona postępowania musi mieć zapewnione prawo do wysłuchania, przedstawienia swoich dowodów, co składa się na obiektywne rozpatrzenie sprawy. Niezależnie od tego, czy sankcja ma wymiar karny czy administracyjny, wszechstronne rozpatrzenie sprawy jest jednocześnie prawem obywatela oraz obowiązkiem organu ustawodawcy, który ma tak kształtować przepisy procesowe, żeby odpowiadały standardom demokratycznym państwa prawnego. Orzeczenie można określić mianem przełomowego, ponieważ określa nowy standard postępowania administracyjnego w sprawie zatrzymania prawa jazdy przez starostę na podstawie artykułu sto drugiego ustęp pierwszy punkt czwarty i piąty o kierujących pojazdami. Komentowany wyrok nie oznacza, że organy kontroli ruchu drogowego nie są już uprawnione do zatrzymania prawa jazdy w przypadkach, w których mowa o artykule sto trzydziestym piątym. Mówimy tutaj o ruchu drogowym. Oznacza to, że starosta przed wydaniem decyzji na podstawie artykułu sto dwa ustęp pierwszy punkt czwarty i piąty może dokonać własnych ustaleń faktycznych, a nie opierać się wyłącznie na informacji organu kontroli ruchu drogowego. Kierowca ma prawo przekładać własne dowody, które będą świadczyć o tym, że nie doszło do przekroczenia prędkości lub liczby osób w danym pojeździe. A teraz przełożę wam to z mojego na nasze, ale właśnie to jest bardzo ciekawe, bo policja, dokonując pomiaru w terenie zabudowanym niedoskonałymi urządzeniami, które dzisiaj ma, które wiele razy były kwestionowane, może zrobić źle pomiar, może zrobić zbyt duże odległości, może zrobić pod złym kątem, może się wiązka laserowa odbić od czegoś. I generalnie jadąc sobie pięćdziesiąt pięć w zabudowanym na przykład, yy, policjant cię zatrzyma i powie, że jechałeś sto pięć. No i wtedy jest słowo przeciwko słowu, nie? I, i, i to wtedy ktoś musi ocenić jeszcze z zewnątrz, czy aby na pewno jest okej. Jeżeli miałeś kamerę, i to jest najlepsza rzecz, kamera z prędkością i tak dalej, już jest jakimś dowodem dość mocnym, ponieważ prędkość jest liczona na podstawie G P S-u, może być tutaj słusznie uznana, bo na kamerze nie tylko będzie widać prędkość, ale sama kamera już pozwala na podstawie klatkażu, jaki ma, ustalić prędkość poruszania się pojazdu. Jeżeli się okaże, że z kamery wynika, że jest to przedział pięćdziesiąt sześćdziesiąt, a policjant wali ci stówę, masz prawo obrony. Wcześniej tego prawa obrony nie miałeś. Ale w praktyce Niestety przekopałem te wszystkie ustawy i to nie jest tak kolorowo, zaraz to omówię, bo ja tylko mówię o niesłusznych sprawach, nie? Tam, gdzie nie mamy możliwości obrony. Jak sobie wyobrażacie wyrok, na przykład, że kogoś pobiliście, jeżeli kogoś nie widzieliście na oczy i bez procesu w sądzie. Jak można orzec o czyjejś winie, nie dając drugiej osobie możliwości wypowiedzenia się? Jeżeli druga osoba ma inne zdanie, bo jeżeli druga osoba jest winna, no to przyznaje się, bierze mandat i czapka z daszkiem, nie ma problemu, ale jeżeli powstaje problem, i te problemy kiedyś omówiłem w odcinku na podstawie swoim i dwóch zatrzymaniach, które <laughs> cudownie były, jedne bez mandatu się odbyło, wyobraźcie sobie. Ale zatrzymali prawo jazdy. Ale jak już zacząłem mówić, że coś jest nie tak, cały pomiar jest nie tak, to zrezygnowano z mandatu. Jasne, tylko zabrano prawo jazdy, tylko. Dobrze, że nie jeździłem na taksówce, bo miał trzymiesięczną pauzę, a do garka to włożyłbym kostkę smalcu. Ale właśnie, jeżeli już mówimy o pojazdach i tak dalej, i tak dalej, to też w tym momencie mogę wtrącić wam e, wstawkę o tym, że co roku i tak musimy ubezpieczać pojazd, bo to jest nasz obowiązek wynikający z też ustawy i zmusza nas do płacenia O C. No okej, ma się to zmienić w przypadku możliwości wyrejestrowania pojazdu na czas remontu i tak dalej. Mam nadzieję, że ten temat się w końcu rozwikła tak jak powinien. Ale jeżeli musimy ten smutny obowiązek spełniać, to możemy też przy okazji zaoszczędzić w czasach kryzysu, w czasach inflacji i tak robię ja, tak robi moja ekipa. Mamy takie instytucje jak porównywarki ubezpieczeń, przez które też można zakupić. Jedną z takich porównywarek macie link w opisie. Hmm, możemy sprawdzić niezależnie od tego, czy chcemy kupić, czy nie. Po prostu dla własnej pewności, czy nas agent nie okłamuje, bo on musi mieć prowizję i może zbyt dużą sobie życzyć i zamiast płacić pięćset złotych za O C, płacimy tysiąc dwieście. Możemy wejść sobie na taką porównywarkę i do tego was zachęcam. Możecie zrobić to teraz. Wprowadzić swoje dane, dane waszego pojazdu, kliknąć oblicz i na stronie mobi kropka p l pojawi wam się oferta od najtańszej do najdroższej. Co za tym idzie, nie obliguje was to do kupienia. Nie, absolutnie. Daję wam to pogląd na to, czy warto przemyśleć, czy coś zmieńmy, bo kiedy my zaczęliśmy korzystać dwa trzy lata temu, Stanisław czy ja, okazało się, że płacimy po, no w najlepszym przypadku chyba u Stasia sześćset albo siedemset złotych mniej niż ta najtańsza wcześniej oferta, a dodatkowo jest zwrot na wasze konto stu pięćdziesięciu złotych w ciągu miesiąca, jeżeli pierwszy raz korzystasz z tego. Czyli de facto może się okazać, że kilka ładnych set złotych zaoszczędziliśmy, prawda? Ale to nic, bo w tym momencie jest promocja i ona jest dla was, ma czas ograniczony na dwieście złotych, jeżeli w tym okresie, kiedy to oglądacie, kupicie sobie Ubezpieczenie na Mubi, czyli jeżeli się okaże, że jest w porównywalnej cenie do tego, co wy macie, to jeżeli z tego linku pod filmem teraz kupicie to ubezpieczenie, to dwie stówy wraca wam na konto, a do tego cały czas jest kod, który możecie dawać innym i robić taką multifunkcjonalność zarabiania. Jeżeli na przykład twój kolega z tego kodu kupi sobie ubezpieczenie w Mubi, koleżanka, mama, tata, ciocia, dziadek, babcia, za każdą osobę dostajesz pięć dych. Może to być dwadzieścia osób, ponieważ Mubi przygotowało na ten cel aż dwa tysiące złotych. Czyli może się okazać, że przez dwa lata nie musisz płacić O C za O C, bo Mubi ci wszystko zwróci. Czy warto to rozważyć? Myślę, że warto. Linki macie w opisie, e, a na stronach macie czas działań promocji i w opisie też to wszystko jest opisane. Wracając do tematu, który już był rzeczony. Wydawałoby się, że normalnym jest, iż Trybunał Konstytucyjny orzekł coś i ustawodawca to zmienia. No i tak zacząłem sobie czytać ustawy i ustawa, która obowiązuje od pierwszego października dwudziestego trzeciego, czyli akt obowiązujący, no bo oni cały czas tam grzebią w tych ustawach i na stronach rządowych można sprawdzić akty obowiązujące, czyli takie z małymi update'ami, nie? Jak był Babol, byk, coś tam podkreślili. Do tylko dwudziestego siódmego października, to jest bardzo ciekawe, mm, mamy tutaj sekcję artykułu sto trzydzieści pięć, a dokładnie paragraf dwa, ustęp A. Policjant zatrzyma wydane w kraju prawo jazdy za pokwitowanie w przypadku. Jeden z tych przypadków jest kierowanie pojazdem z prędkością przekraczającą dopuszczalną o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na obszarze zabudowanym. Mówię, aha, to tu się nic nie zmieniło mimo wyroku Trybunału. Mówię, a, a wejdę sobie w ten artykuł sto drugi, e, czyli tutaj o panu staroście i wszedłem. Moim oczom ukazał się akt obowiązujący od dwudziestego dziewiątego września bieżącego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwudziestego dziewiątego roku. dwudziestego dziewiątego roku. No i tak sobie lecę na temat paragrafu cztery i czytam: kierujący pojazdem, znaczy to jest tak, zatrzymanie i zwrot zatrzymanego prawa jazdy, tak jest tytuł. I punkt czwarty tyczy się właśnie tego prawa jazdy. Jest kierujący pojazdem przekroczył dopuszczalną prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na obszarze zabudowanym. Wchodzę w poprzedni tekst ustawy, no i brzmi tak samo. Ale tutaj pojawia się taka cyferka sześćdziesiąt dwa. Czym prędzej biegnę do legendy, brnąc przez kolejne dziesiątki stron i pojawia się moim oczom sześćdziesiątka dwa. Artykuł sto dwa. Ustęp pierwszy, paragraf czwarty częściowo został, częściowo został uznany za niezgodny z artykułem drugim i artykułem czterdziestym piątym Konstytucji. W, w ogóle ciekawostką jest to, że, że właśnie teraz, mimo przygotowania się do materiału, znalazłem babul. Wow. Wow, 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 wow.
Tak, znalazłem babol, bo mm, przepis, już wam go mówię, ale jaja, nie ma jak to znaleźć babol w ustawie. Przepis, o którym mówimy, to jest kierujący pojazdem przekroczył dopuszczalną prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na terenie zabudowanym. I to było zaskarżane w Trybunale Konstytucyjnym i wyrok zapadł w grudniu i wyrok tyczył się niezgodności z artykułem w wyroku, orzeczeniu, było niezgodność z artykułem drugim. A w, <laughs> a w ustawie jest napisane, że został częściowo uznany za niezgodny z artykułem drugim i artykułem czterdziestym piątym. Halo, błąd macie tam w tym. Nie został uznany niezgodny za, e, niezgodny z artykułem drugim i czterdziestym piątym, tylko z artykułem drugim. A pozywany był z czterdziestego piątego i drugiego, z tego co kojarzę, ale został tylko uznany e, za niezgodny z drugim. To przeczytajcie sobie wyrok tam Trybunału, a orzeczenie, a potem zmieńcie. No ale dobrze, co to zmienia? Ta mała parawka daje tak. Zgodnie z tym wyrokiem wymieniony wyżej przepis traci moc w zakresie, w jakim nie przewiduje sytuacji usprawiedliwiających ze względu na stan wyższej konieczności kierowanie pojazdem z przekroczeniem dopuszczalnej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na terenie zabudowanym. I to jest cała wielka poprawka tej ustawy. Zgodnie z tym wyrokiem wymieniony wyżej przepis traci na mocy w zakresie, w jakim nie przewiduje sytuacji usprawiedliwiających ze względu na stan wyższej konieczności kierowania pojazdem z przekroczeniem dopuszczalnej prędkości. Może być tak, że masz stan wyższej konieczności, że przekroczyłeś tą prędkość o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i wtedy ten przepis ci nie obowiązuje, ale co dalej? No właśnie. A jeżeli się nie zgadzasz, to teraz droga jest bardzo prosta. Jeżeli zabrano ci to prawo jazdy i pokwitowano na dwadzieścia cztery godziny, to lecisz z tym prawo jazdy do starostwa i z tym, co masz do powiedzenia w starostwie. Jeżeli jest to film, na którym widać prędkość, to możesz jeszcze w międzyczasie poprosić biegłego rzeczoznawcę, żeby zrobił ci opinię szybciusio i w ciągu czternastu dni możesz złożyć sobie odwołanie w starostwie i ono na podstawie jeszcze wyroku Trybunału Konstytucyjnego, tego, który powiedziałem, powinno być skuteczne. Powinno ci to prawo jazdy się zwrócić. Powinno. Natomiast dzwoniłem do starostwa, jednego i drugiego, tu i ówdzie, u nich się nic nie zmieniło. U nich zawsze było czternaście dni, ponoć od samego początku, na odwołanie się od tej decyzji, a z reguły proces trwał tak długo, że zanim wróciło prawo jazdy, to no właśnie. Zmieniło się tyle, że teraz starosta ma wydawać niby tą decyzję. W rzeczywistości prawnie, na podstawie tego, co możemy przeczytać, rząd w tej sprawie nie zrobił za wiele. Po prostu dał nam taki lapsus słowny, że Jeżeli jest to sytuacja usprawiedliwiająca. Nie dał nam żadnego zabezpieczenia w postaci niesłusznego zabrania prawa jazdy, gdyż urządzenia używane przez e, polską policję też mają swoje normy, instrukcje obsługi, badania, legalizację i tak dalej. Ale dzięki temu możemy spróbować skuteczniej walczyć i myślę, że czas pokaże. I taka jest prawda, jeżeli chodzi o to, czy można zabierać prawo jazdy na trzy miesiące z bomby, czy nie można zabierać. Prawda jest taka, że według mnie i mojej opinii przepis powinien być skonstruowany w ten sposób, że owszem, policja zabiera ci prawo jazdy i przekazuje, przekazuje do starostwa, natomiast administracyjnie, zgodnie z ustawą z czternastego czerwca z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, jedynie takie mamy świeże przepisy o postępowaniach administracyjnych, skoro jest to postępowanie administracyjne, powinniście mieć czternaście dni na odwołanie, czyli jeżeli pierwszego stycznia zatrzyma wam się prawo jazdy, do czternastego powinno być ważne ten papierek i wy powinniście, lub można by to zrobić, że na siedem dni jest ważne, wy macie na przykład siedem dni na odwołanie się od, a starosta ma czternaście dni na podjęcie decyzji. Czyli w sumie teoretycznie daje wam się papierek na czternaście dni, a w ciągu siedmiu wy możecie się zgłosić do starostwa i w ciągu siedmiu starostwo powinno odpowiedzieć. Czy to by nie był uczciwy przepis? Ja nie mówię, że tu wydłużać trzeba bandycie na dwa tygodnie, jeżeli naprawdę jechał dwieście w mieście i się bawił dobrze. Nie, absolutnie, pałą lać i prądem. Natomiast to by było jedyne uczciwe. Jeżeli tak myślicie jak ja, zostawcie kciuka w górę. Prosta sprawa, prawda? Tak samo z tymi kategoriami. I nie byłoby tu żadnych niesnasek, bo policjant nie jest osobą doskonałą, też się może pomylić przy robieniu pomiaru. A wy? No cóż, jak nie masz kamery, wideorejestratora i nawet jechałeś pięćdziesiąt, to, to i tak musisz przyjąć ten mandat. To bo co ty udowodnisz? Co ty udowodnisz? No chyba że policjant zrobił to zza zakrętu, z załuku, to to wtedy, jeżeli nie przyjmujesz mandatu, to też musisz powiedzieć i znać przepisy, żeby jaki jest powód nieprzyjęcia mandatu, to ty musisz być pewny, że na przykład ha, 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 kolego, przecież nie tak powinien wyglądać pomiar, nie tak mówi instrukcja techniczna tego urządzenia, nie? No ale to już w odcinku o tym, jak się używa tych urządzeń, jak to powinno wyglądać. Taka seria się wam podoba? Będę rozwalał pewne przepisy na atomy, tłumaczył wam i objaśniał to, co jest zgodne z literą prawa, czego nie zawsze można oczywiście znaleźć w internecie na pierwszy rzut oka, bo to wszystko jest w internecie, to są państwowe informacje dostępne dla nas, dla ogółu. No ale niestety, co? Mamy artykuły, że prawo jazdy na trzy miesiące niezgodne z konstytucją? Nie, zgodne. Zgodne, zabieranie jest zgodne, ale arbitralne wydawanie decyzji przez yy, starostwa było niezgodne, bo nie dawało nam możliwości obrony. Czy dało nam teraz możliwość obrony? Czekam na pierwsze informacje, kto z was po zabraniu prawa jazdy niesłusznie Odwołał się do starostwa, jaki był tego efekt. A jeżeli uważacie, że moja zmiana i poprawka do Sejmu na temat ustawy jest słuszna i ci w Sejmie też to oglądają, a już teraz się kotłują nowe zmiany, więc pewnie nie będą mieli czasu, ale gdybyście tam mogli zapisać właśnie takie rozwiązanie, że policjant daje wam blankiecik na siedem dni albo na czternaście, a wtedy siedem dni petent ma na odwołanie się, to bylibyśmy naprawdę praworządnym krajem. Bo wszakże nie każdy z was zarabia jeżdżąc samochodem. Ale wyobraźmy sobie sytuację na koniec, że doszło do nieuczciwego pomiaru. Masz chorą żonę lub chore dziecko w domu i żonę opiekującą się tym chorym dzieckiem. Twoim jedynym źródłem dochodu jest samochód. Jesteś kurierem, jesteś kierowcą taksówki, przewozu osób, kierowcą, który musi tym zarabiać. Zarabia prawem jazdy. I nie zrobiłeś nic złego. Był to po prostu fatalny błąd. Masz na swoją obronę pełną dokumentację. Masz zdechnąć z głodu? Przez trzy miesiące nie możesz jeździć samochodem? Czy ryzykować jazdę bez prawa jazdy? To uważacie za uczciwe? Ja mówię o takich skrajnych sytuacjach, kiedy naprawdę coś nieuczciwie zrobiono wobec obywatela. Ja nie muszę mówić o tym, że zdarza się, że na przykład człowiek przesiedział ileś lat w więzieniu. Nie, dwadzieścia przesiedział ten pan, o którym powstał film? Dużo. No, dużo przesiedział. <laughs> Potem okazało się, że to była fatalna pomyłka. No, <laughs> fatalna. Więc wiecie, w każdym kraju się coś takiego zdarza. Ale dajmy obywatelom możliwość obrony. Nie chciałbym być w skórze osoby, która niesłusznie miała zabrane prawo jazdy i musiała tym prawo jazdy zarabiać i nie mogła, bo straciła dochód na trzy miesiące. Nie chciałbym, bo byłem w skórze osoby, która miała z dupy zrobiony pomiar prędkości, który nie był zrobiony zgodnie z instrukcją urządzenia. To był pomiar zrobiony na zasadzie woohoo, tak se zmierzę, tak se lecę, tak se jadę, <laughs> haha, panie, nie ma pan prawa jazdy na trzy miesiące. Uhuhuhu. I co mogłem zrobić? No zanim bym się odwołał, sądy, srądy, to, to trzy miesiące by nie starczyło. Bez sensu, nie? No to dajmy ludziom możliwość obrony, jeżeli coś jest nie tak. Dobrze, seria ma się nieść, to wy to nieście dalej. Udostępnijcie to na Facebookach, czy wrzućcie to rolką na Instagramie. Zapraszam na Instagrama Miłośników Czterech Kółek lub Michał Jesionowski, to taki mój prywatny, gdzie się dzieją rzeczy nie do końca związane z motoryzacją, ale jest też czasami śmiesznie. Wszystkie linki macie w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Daleko poprawnie jest wykonywane wiele z tych... Mm, z... Kurwa.